Witajcie, witajcie w nowym odcinku Let's Play Assassin's Creed. Tradycyjnie wszystkie punkty obserwacyjne zdobyte, wszyscy mieszkańcy do uratowania uratowani, nic co widać na mapie. I zaczynamy z, fa- z fabułą właściwą, czyli tutaj z podsłuchiwaniem. W tym koś- w kościółku, czy na samym końcu jest dwójka osób, które mamy podsłuchać. No cóż, więc dla dywersji,
Co tu się stało?
dla dywersji zabijamy jednego z nich i siadamy na ławce, wybieramy cel i słuchamy.
To tchórz! Gdyby nie te pieniądze, dawno by mnie już tu nie było.
Albo jesteś ślepy, albo głupi. Może jedno i drugie.
Jak możesz tak mówić?
Nie widziałeś wszystkiego.
Widziałem dość. Zaatakowali naszą karawanę, a on natychmiast uciekł.
Nie, nie uciekł.
Co ty gadasz?
Nie pamiętasz, co się stało z tymi, którzy nas zaatakowali?
Powalili ich łucznicy, niech Bogu będą dzięki.
Nie nasi łucznicy. On, sam.
Czyli mówisz, że to on nas ocalił?
Tak, pobiegł na wzniesienie i powystrzelał ich z łuku.
Ja nie miałem pojęcia.
Jest mistrzem łucznictwa. Lepiej to zapamiętaj.
Aha. Podczas walki Talal próbuje ustrzelić przeciwnika z łuku. Aha, czyli on jest dystansowcem. No cóż, teraz jak mamy wyjść z tego kościoła? No, ponowna dywersja. Idziemy w ten róg.
To straszne. W okolicy jest morderca. Co tu się stało?
Więc teraz idziemy do próba zabójstwa.
Och, to straszne. Co to?
Dobrze, idziemy stąd. E, to nie miało tak wyjść.
Biegnąc tak szybko na kogoś wpadnie.
Próba zabójstwa. Jakoś... Może to dalej jest.
Co go napadło? Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Po co on to robi?
Oj, nie chciałem, sorry.
Pokój z tobą, Altairze. Prawda, że żyjemy w ciężkich czasach? Wpadłem w straszne kłopoty. Miałem za zadanie zbadać sprawę dziwnych zniknięć w dzielnicy bogaczy i jeden z ludzi Talala zobaczył moją twarz. Nie mogę tam wrócić. Czy byłbyś łaskaw zlikwidować ich dla mnie w zamian za informacje, których potrzebujesz?
Zlecenie zabójstwa. No cóż, mamy dwójkę z, z, z mapy, patrz... Z mapy wnioskując, mamy dwa cele. Już jeden jest w pobliżu.
Najlepsze towary w kraju.
Mam to, czego ci trzeba.
Jeden skończony.
Mam to,
Drugi skończony. Nie, <laughs> o kurczę, tego nie mieliśmy.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie. Wygląda to na tragedię. Ja jednak... Co się stało temu biedakowi?
Straszne.
Dobrze.
Na pewno gdzieś się...
Przy okazji zabiliśmy dwóch innych strażników.
Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu.
Altairze, pozbyłeś się tych, którzy mnie znali?
Wszystko.
Doskonale. Oto, czego dowiedziałem się o Talalu. To wpływowy handlarz niewolnikami. Mieszka w północnej części miasta, blisko Barbakanu. Opłaca strażników, by móc pracować w cieniu. Jednak z tego, co mi dziś pokazałeś, wnoszę, że podzieli los innych. Jeszcze raz ci dziękuję, Altairze.
Którzy nigdy nie mają nic przydatnego? Chodź do mnie.
Talal przebywa w północnej części miasta. Czyli gdzieś tutaj powinien być. Czyli w tych okolicach. No cóż, my idziemy dalej na wschód. Na, do, na przesłuchanie.
Coś ci wpadło w oko?
No, przy okazji możemy...
Trzeba się pozbywać takich szumowin jak ty!
Chyba muszę to opanować.
Straże!
Aj, nie mam ochoty na coś takiego. Lecimy.
Widzisz to?
Nie mam ochoty walczyć z takimi szumami.
Może
Biegnąc tak szybko na kogoś
Zaraz na kogoś wpadnie.
Nie musicie już obchodzić się smakiem. Każdy, kto jest gotów pracować, może dostać
I chyba już wie.
Powinien zachowywać się jak dziecko.
to, co mu się należy. Chodźcie, powiem wam, co wam może dać Talal.
Doskonały klient!
Możecie dostąpić wygód i dobrego życia.
Nie mam już C.
Żyjemy w trudnych czasach. Brakuje jedzenia, brakuje pieniędzy. Ale nie musi tak być. Istnieją możliwości dla tych, którzy są dość odważni, by z nich skorzystać.
Jestem do twych usług.
Kto wie, co skrywa przyszłość? Jakie tragedie mogą nadejść jutro?
Chodźcie, ludzie!
Obrońcie tych, których kochacie.
Chodźcie zobaczyć, co mam!
Pracujcie ciężko, a dostaniecie swoją nagrodę.
Nie uwierzycie własnym oczom!
Talal was obdaruje.
Wiesz, czego chcesz! Doskonały klient!
Ty tam, ta ty!
Teraz niech on pójdzie w jakąś poboczną uliczkę.
Odejdź, albo cię zmuszę.
Kto tu kogo zmusi, kurde.
Ja na twoim miejscu wzywałbym pomocy. Nie mam ci nic do powiedzenia.
Albo będziesz rozmawiać ze mną, albo z Bogiem. Wybieraj.
Nie powstrzymasz jego dzieła. Nie dasz rady.
Czego nie powstrzymam? Jakiego dzieła?
On przygotowuje ich do podróży.
Do jakiej podróży?
Są w jego magazynie. Gdy nadchodzi czas, wysyła ich do Akki.
Gdzie jest ten magazyn? I czemu do Akki?
Talal mówi mi tyle, ile muszę wiedzieć. Nic więcej. Tak jest bezpieczniej.
Może dla niego. Obawiam się, że nie dla ciebie.
Co tu się stało?
No cóż, dochodzenie zakończone. Talal trzyma niewolników w magazynie. Eee, eskorta informatora. Czy może próbę flag dla informatora? Oj, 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 oj. Idziemy na eskortę. E, gdzie on jest? O, tu jest.
Altair! Wygląda na to, że napytałem sobie wrogów. Al-Mualim poprosił, bym śledził handlarza niewolnikami, a ja nie postarałem się za bardzo. Nakrył mnie i od tego czasu przed nim uciekam. Muszę wydostać się z miasta, lecz nie mogę tego zrobić sam. Pomóż mi, a zdradzę ci, czego się dowiedziałem.
Zapłacisz za to głową!
To było blisko.
Co? Kto to zrobił? Powiedz!
Czy zdążymy jeszcze? A, raczej nie zdążymy przed zakończeniem. No to tu kończymy ten odcinek.